W dzisiejszym programie pożegnanie żołnierzy 14. zmiany polskiego kontyngentu wojskowego w Afganistanie. Pierwsza Brygada Lotnictwa Wojsk Lądowych. To w niej służą piloci słynnych śmigłowców Mi-24 i Sokołów w najnowszej wersji Głuszec. Teraz zaczną służbę pod nowym sztandarem, który otrzymali od mieszkańców Inowrocławia. Tajemnice wyposażenia wojskowego sprzed lat. W nowo otwartym parku militarnym Rembertów goście i studenci mogą dosłownie dotknąć historii wojskowości. Żołnierze 14. zmiany polskiego kontyngentu wojskowego wyruszyli do Afganistanu. Trzon misji stanowią żołnierze 10. Brygady Kawalerii Pancernej. W skład kontyngentu wchodzi 1000 żołnierzy.
Od lat brygada uczestniczy w wielu ćwiczeniach międzynarodowych, m.in. w Hiszpanii, Niemczech, Grecji, Anglii, Danii, Bośni, Hercegowinie czy Kosowie.
Misja się zbliża do końca. Przypomnę, że tak jak i całe NATO postanowiliśmy, że rok 2014 będzie kresem misji ISAF.
Przed żołnierzami trudne zadanie. Będą doradzać i wspierać władze lokalne oraz afgańskie siły w utrzymaniu bezpieczeństwa w prowincji Ghazni.
Właśnie pod koniec jest trudniej, ten ciężar odpowiedzialności jest większy. Nie dość, że trzeba wykonywać normalne zadania, jeszcze trzeba szkolić Afgańczyków po to, aby po wyjściu wojsk koalicyjnych mogli sami odpowiadać, sami sobie radzić z własnym bezpieczeństwem. Trafia ta 14. zmiana na jedną z najlepszych naszych jednostek, na bardzo doświadczonego dowódcę, generała Cezarego Podlasińskiego. Jestem spokojny, że zadania będą zrealizowane.
W Akademii Obrony Narodowej dla szerokiej publiczności otwarto wystawę sprzętu wojskowego. Park Militarny Rembertów to miejsce, gdzie każdy może przyjść z rodziną, by z bliska poznać i dotknąć historię polskiego oręża.
Serdecznie prosimy o przycięcie wstęgi.
Znajdujemy się przed samolotem szturmowym Su-22.
Moje serce muzealnika wojskowego raduje się, albowiem obiekty muzealne są do oglądania, a nie do przechowywania.
Na terenie Akademii Obrony Narodowej 70 hektarów, kilkadziesiąt eksponatów. Śmigłowce, czołgi, transportery, samoloty. To początek tej idei.
Park Militarny Rembertów, a nie muzeum. Park, czyli miejsce, w którym można odpoczywać. Miejsce, w którym można delektować się historią.
Jesteśmy na terenie Wyższej Szkoły Wojennej, tradycyjnej sprzed II wojny światowej. Tu bywali i wykładali generałowie de Gaulle, Weygand i inni. A więc jest to wspaniałe miejsce.
W scenerii tego parku, tu gdzie są czołgi, tu gdzie są samoloty, tu gdzie są armaty i działa przypominające różne i trudne, wielkie, bohaterskie zmagania naszych przodków, będziemy kształcić przyszłych pułkowników, generałów Wojska Polskiego.
Już dzisiaj sprzęt służy jako materiał dydaktyczny do zajęć prowadzonych ze studentami Akademii. To jedno z niewielu miejsc, gdzie można zobaczyć obiekty tak ciekawe jak na przykład opancerzony transporter Topaz.
Taki wóz zabierał na pokład 12 osób załogi plus kierowcę mechanika. Co najważniejsze, to on pływał.
W pierwszej połowie lat 60. Czechosłowacja skonstruowała dwa typy transportera. Był to kołowy transporter opancerzony Skot oraz gąsienicowy transporter opancerzony Topaz. Pierwowzorem dla tej konstrukcji miał być sowiecki transporter opancerzony BTR-50. Jednakże trzeba pamiętać o tym, że Czechosłowacja w czasie II wojny światowej produkowała sprzęt pancerny na potrzeby Wehrmachtu i Czesi wykorzystali doświadczenia z tamtego okresu. Otóż układ przeniesienia mocy pochodzi z czołgu Pantera. Za pomocą tego transportera pododdziały desantowe miały być przerzucane na brzeg w czasie operacji desantowej. Przy czym, jeżeli chodzi o wojenne przeznaczenie 7. Łużyckiej Dywizji Desantowej, to było to przeznaczenie do operacji desantowej na Danię.
Wbrew pozorom Topaz jest dość lekką konstrukcją. Jego masa to 16 ton. Dla porównania popularny czołg podstawowy T-72 waży już powyżej 41. Opancerzenie kadłuba transportera ma 17 mm grubości. Prędkość maksymalna to 60 km na godzinę na drodze i 10 km na godzinę na wodzie. Co ważne, Topaz może pływać nie tylko w zbiornikach zamkniętych, ale również po morzu.
On mógł pływać przy spokojnej fali, a więc do brzegu dopływał na średnich okrętach desantowych i z nich przez przednią furtę wypływał i pokonywał odległość około 1000 metrów dzielącą okręt od brzegu morskiego.
Ty, patrz, 49 rocznik. Nie może być. To nowe! Jak na działo.
Szanowni Państwo, między armatą a haubicą jest zasadnicza różnica, która występuje w długości lufy. To jest pierwsza różnica w długości lufy. Przekrój lufy Czyli jej średnica jest określana mianem kalibru. I teraz jeżeli ten kaliber w długości lufy nam się zmieści 70 razy, to mamy haubicę do 70. Widzicie, tamta lufa jest krótka. To jest haubica. Jeżeli się zmieści powyżej 70, wtedy mamy do czynienia z czym? Z armatą.
Eksponaty, które tutaj mamy, pochodzą z Muzeum Wojska Polskiego. One stały trochę w zapomnieniu i wymagały ogromnego wysiłku trudem naszych studentów, trudem naszych pracowników, wiele miesięcy pracy, ponieważ jeszcze kilka miesięcy temu ten sprzęt bardziej pasował do wyglądu złomowiska niż do pięknego, muzealnego wyglądu, jaki dzisiaj sobą prezentuje.
Te organy Stalina, pamiętacie chociażby z kronik z filmowych walk pod Stalingradem i Moskwą, widzicie, że są to zespawane szyny, z których wystrzeliwuje się pociski artyleryjskie. Jest to pocisk, czy granat artyleryjski, praktycznie kalibru tego, co haubicy, czyli 122 mm, zaopatrzony dodatkowo w tak zwany silnik marszowy. Popularna nazwa, poza organami Stalina, jest Katiusza.
Samolot szturmowy Su-22 jest to głęboka modyfikacja samolotu Su-17. Ta modyfikacja nastąpiła pod wpływem doświadczeń płynących z konfliktu Jom Kippur, a więc wojny izraelsko-arabskiej w roku 1973.
Wprowadzone wówczas modyfikacje to m.in. zastąpienie dalmierza przez stację laserową, która oprócz pomiaru odległości umożliwia naprowadzanie rakiet i bomb lotniczych za pomocą wiązki lasera. W Polsce służyło 110 egzemplarzy Su-22. Do tej pory w siłach powietrznych pozostaje 48 takich samolotów.
Miałem przyjemność wykonywać loty na tym samolocie, który u nas był eksploatowany od początku lat 83 roku, lata 80. do chwili obecnej. Ze względu na specyfikę i rodzaj lotów, jaki wykonywaliśmy, często nazywano lotnictwem szuwarowo-bagiennym. Taktyka wykonywania lotów polegała na skrytym podejściu do celu, na małych wysokościach, z wykorzystaniem rzeźby terenu, z ukształtowaniem terenu, maskowania, więc nie był to tylko, powiedzmy, parominutowy odcinek, lecz po prostu przenikanie poprzez nieraz i setki kilometrów na małych wysokościach. Samolot ten mógł przenosić około 4 ton ładunków bojowych. Jedną z ciekawostek można powiedzieć, że na tych mocowaniach umieszczano broń jądrową, którą można było zrzucać z tego samolotu. Do tego celu piloci byli specjalnie szkoleni. Manewr, który był wykonywany, polegał na podejściu z małej wysokości, Pilot wprowadzał do Immelmana, figura, która polega na naborze wysokości. W trakcie naboru wysokości odczepiał tą bombę spod kadłuba statku powietrznego, która torem leciała do celu, a jednocześnie pilot już po nabraniu wysokości obracał statek powietrzny o 180 i odchodził od miejsca ataku. To, że pilot to robił na dużej prędkości, już odwrócony od kierunku ataku, dawało możliwość ucieczki przed falą uderzeniową, która powstawała po zrzuceniu bomby.
To na jaką odległość to
No,
Trzeba uważać, żeby za blisko nie stanąć pod samolotem.
Widać, spada zamkowy, otwiera zamek, zagląda i melduje. Przewód lufy czysty od raz. Historia zakuta w stal <laughs> budzi największe emocje. Jeżeli ja bym na sali wykładowej Państwu przy najlepszych prezentacjach pokazywał i omawiał dane tego sprzętu, to nie jest to, co zobaczymy tutaj w tej pięknej scenerii Rembertowskiego Parku Militarnego. Są to rzeczy, które naprawdę przyciągają młodzież, rzeczy, które my dydaktycznie, jako pomoc dydaktyczną możemy wykorzystywać.
To ma być miejsce, które żyje, miejsce, do którego się chętnie przychodzi i miejsce, z którego nie chce się wyjeżdżać.
Pierwsza Brygada Lotnictwa Wojsk Lądowych to jednostka, która istnieje zaledwie od 2011 roku. Mimo to skupia w swoich szeregach żołnierzy, którzy już dali się poznać jako świetni specjaliści. Na wyposażeniu brygady znajdują się m.in. najnowsze śmigłowce Sokół w wersji Głuszec.
Śmigłowiec jest po modernizacji. W wersji Głuszec posiada zmienioną kabinę. Mamy tutaj wyświetlacze, na których zobrazowane są wszystkie parametry. Autopilot w dużym stopniu ułatwia nam pracę.
Przy modernizacji bardzo duże znaczenie ma zmiana silników na typu FADEC, gdzie silniki sterowane są elektronicznie. Poza tym śmigłowiec jest przystosowany do wersji medycznej, gdzie możemy na pokładzie zamontować całe medyczne wyposażenie tego śmigłowca.
Śmigłowiec jest system przezierny HUD wyposażony, co w dużym stopniu ułatwia pilotowi celowanie oraz prowadzenie ognia. Z przodu zamontowane działko ruchoma gondola z działkiem WKM 12,7 mm z zapasem 350 sztuk amunicji. Posiada również belki, na których może być podwieszane niekierowane uzbrojenie rakietowe, system min narzutowych Platan, kierowane uzbrojenie rakietowe, gondole z działkiem 23 mm GS. I to jest główne uzbrojenie śmigłowca.
W Cazoo we Francji, gdzie byliśmy całą eskadrą, braliśmy czynny udział w ćwiczeniu na dwóch śmigłowcach W3PL. Śmigłowiec sprawdził się tam. Dużym atutem jest nasza głowica obserwacyjna. Przychodzili koledzy z Francji, z Włoch, Hiszpanii. No, śmigłowiec budził wrażenie właśnie dzięki tutaj zmodernizowanej kabinie.
Jest to bardzo przyjemny śmigłowiec do pilotażu. Jest on wyposażony w najnowocześniejszy zintegrowany system awioniczny.
Obok nowoczesnych głuszców piloci brygady latają również na sprawdzonych w boju śmigłowcach Mi-24.
Śmigłowiec Mi-24 przez Rosjan jeszcze był zwany latającym czołgiem. Jest to śmigłowiec, który posiada bardzo dużą siłę ognia. Opancerzenie chroni przed bronią małego kalibru.
Dowódca śmigłowca Mi-24 ma bardzo dobry sprzęt, który daje i komfort latania, i bezpieczeństwo. Mało jest takich śmigłowców w układzie tandem, dlatego łączność radiowa odgrywa tutaj bardzo dużą rolę.
Drugi pilot, czyli pilot operator śmigłowca Mi-24, ma za zadanie głównie operowanie uzbrojeniem, wykonywanie strzelań z karabinu maszynowego. No i w razie potrzeby może przejąć sterowanie śmigłowcem. Pilot operator akurat głównie strzela z karabinu maszynowego KM 12,7 Jak B z szybkostrzelnością do 5000 strzałów na minutę. W wariancie uzbrojenia 4 UB mamy 4 zasobniki UB-32. W sumie nam to daje siłę ognia 128 rakiet S5. No to jest potężna siła ognia. Wykonywanie strzelania odbywa się za pomocą stacji celowniczej. Wykonuje obliczenia, wszelkiego rodzaju obliczenia względem odległości, oblicza poprawki względem wiatru, dzięki czemu karabin jest bardzo celny. Także jest to myśl techniczna z lat 70. Radziecka, ale bardzo dobra, sprawdzona w boju i do dzisiaj funkcjonuje bez większych zacięć i problemów.
Psychologiczny aspekt, jaki jest wywierany przez ten śmigłowiec na przeciwnika, naprawdę sprawia, że nie musimy używać nawet uzbrojenia. Boją się, uciekają, zawracają. W wielu przypadkach sytuacja była taka, że po wykonaniu misji zarówno czy z wojskami amerykańskimi, czy z naszymi wojskami bardzo miło było słyszeć, że chłopaki, tylko żeście przylecieli, usłyszeli was. Już mieliśmy święty spokój, czuliśmy się bezpiecznie. Także wydaje mi się, że to są takie słowa, które są zwieńczeniem tego, jak komfortowo czuje się pododdział walczący, gdy ma nad sobą tego typu śmigłowca.
Proszę prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Bronisława Komorowskiego, o wręczenie aktu nadania sztandaru dowódcy 1. Brygady Lotnictwa Wojsk Lądowych.
Chwale Ojczyzny, panie prezydencie.
Proszę prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Bronisława Komorowskiego, o wbicie gwoździa honorowego, a następnie złożenie podpisu na akcie ufundowania sztandaru.
Panie generale, dowódca 1. Brygady Lotnictwa Wojsk Lądowych, generał brygady Mitręga, melduje brygadę do uroczystości wręczenia sztandaru.
Pierwsza Brygada Lotnictwa Wojsk Lądowych ostatnio obchodziła swoje wielkie święto. Od mieszkańców Inowrocławia, w którym mieści się jej siedziba, otrzymała nowy sztandar.
Sztandar, jak mawiał marszałek Piłsudski, to rzecz dziwna. Zwykła szmata złotem tkana, a jednak w życiu żołnierza przedstawia ona wartość wiadomego symbolu życiowej udręki żołnierskiej, jego dążeń i celów. Przypomina dni jego chwały i sławy, jak również jego bólów i niepowodzeń.
Brygada baczność! Brygada na prawo! Patrz!
Niesamowite wzruszenie. Wielka rzecz, bo jako pierwszy dowódca odbierałem sztandar dla brygady. Wielka rzecz dla mnie, bardzo, bardzo poważne przeżycie.
To jest bardzo potrzebna brygada, jest to jeden z zasadniczych związków taktycznych wojsk lądowych. Zintegrowała całe lotnictwo śmigłowcowe wojsk lądowych, ale głównie te bojowe. Brygada po prostu bez przerwy jest jednym z wiodących organizmów w wojskach lądowych.
W Inowrocławiu zawsze istotną rolę odgrywało wojsko. Zawsze tak daleko sięga nasza pamięć. Dzisiaj brygada kontynuuje te wspaniałe tradycje jednostek wojskowych istniejących w Inowrocławiu na przestrzeni ostatnich kilkudziesięciu lat. Są takie miasta, takie jak Inowrocław, w których ku radości władz rozbudowuje się funkcje wojskowe. Ale z naszej strony, jeżeli my możemy również w czymś pomóc, na przykład możemy pomóc w ufundowaniu sztandaru, to z wielką radością, to jest dla nas zaszczytem, również to czynimy. To jest nasza powinność jako władz miasta, ale również jako Polaków.
Mogę się chwalić, że właśnie w Kujawsko-Pomorskim mamy Taką brygadę, która dzisiaj otrzymała sztandar, a mnie poproszono o rolę Matki Chrzestnej, którą z wielkim wzruszeniem przyjęłam i zobowiązuję się, że będę godnie reprezentowała ten swój tytuł Matki Chrzestnej i pełniła obowiązki wobec sztandaru i jednostki.
71% pilotów jest o statusie Combat Mission Ready. To znaczy, że są do wykorzystania w każdych warunkach pogodowych, w dzień i w nocy. To świadczy o poziomie wyszkolenia. Marzeniem każdego dowódcy jest dowodzić inteligentnymi podwładnymi. Mnie się to ziściło, mnie się to zdarzyło.